AMD Ryzen 7800X3D oraz 9800X3D. Zen 4 versus Zen 5. Warto. Testy wykonałem w 5 grach na ustawieniach wysokich, ale w rozdzielczości Full HD. DLSS był wyłączony. Nie są to więc ustawienia typowo pod testy procesorów, Full HD i niskie detale. Starałem się zachować jednak balans między analitycznym podejściem a życiem, bo raczej nikt, kto kupuje procesor za 1500 zł, nie będzie celował w niskie detale grafiki gry. A i same gry to nie produkcje bazujące tylko na wykorzystaniu procesora, a standardowe tytuły, w jakich testuję dla Was sprzęt. W Indianie Jones średni klatkaż wzrósł ze średnio 127 fps do około 130. Jest to wzrost o nieco ponad 2,3%. Red Dead Redemption to wzrost wydajności około 1%, nawet niecały i podobnie w przypadku 1% low. To już są różnice na granicy błędu pomiarowego totalnie nieodczuwalne. Hogwarts Legacy różnica jest większa i wynosi około 1,5%. Średni FPS rośnie ze 145 na około 148. Testy wykonywałem tylko w wiosce Hogsmeade, a więc typowo procesorowym miejscu pomiarowym. W grze Forza Horizon różnice są na plus nowego procesora, ale znowu nie są to różnice duże, nie takie, które miałyby realny wpływ na poprawę wrażeń z rozgrywki. Na koniec zostawiłem grę typowo procesorową, Counter-Strike 2 i tu nie powiem, jestem zaskoczony, bo tak, ilość FPS rośnie, ale nie na tyle, żeby dało się to jakoś odczuć. W obu przypadkach jest to ponad 360 klatek generowanych na jedną sekundę, a 1% low około 150. Zwróćcie jeszcze uwagę na temperatury. Te też są mega podobne. To jest to, o czym mówiłem wcześniej. Optymalizacja nie tylko specyfikacji, ale i energetyczna. No i powoli dochodzimy do wniosków. 2 lata różnicy między modelami 7800 X3D a 9800 X3D. No prawie 2 lata. Nie przyniosły rewolucji i mimo usprawnień różnice w wydajności są, ale w zależności od gry mniejsze lub większe. Nie tracimy natomiast nic na energochłonności, co jest niewątpliwym plusem i sukcesem producenta.